Cześć. Z przyjemnością ogłaszam, że minął właśnie pierwszy miesiąc istnienia publicznego portfela na moim kanale. Muszę przyznać, że w tym pierwszym miesiącu transakcji pojawiło się naprawdę sporo, ale tak jak tłumaczyłem wcześniej, wynika to z otrzymania przeze mnie ogromnej jak na wielkość mojego prywatnego portfela dywidendy ze spółki Cognor i uruchomienia przeze mnie części oszczędności, które czekały na korektę. W następnych miesiącach zakupy pewnie trochę zwolnią, chociaż trwa sezon dywidendowy i co jakiś czas na pewno będziemy dokonywać transakcji sponsorowanych przez spółki z mojego prywatnego portfela dywidendowego. Swoją drogą od razu na wstępie poruszę tu ważną kwestię, którą roboczo możemy nazwać granie za pieniądze kasyna, czyli silną tendencję ludzi do traktowania pieniędzy, w tym przypadku z dywidend, na zasadzie łatwo przyszło, łatwo poszło i wrzucania ich w dużo bardziej ryzykowne aktywa niż zakłada nasza strategia. Zapamiętajcie te słowa i przypominajcie je sobie za każdym razem, kiedy dostaniecie dywidendę, premię, nagrodę czy nawet jakiś spadek i inwestujcie te pieniądze nawet z jeszcze większą pieczołowitością niż te zarobione w pracy. W końcu czym tak naprawdę różni się tysiąc złotych zarobiony w ciężkiej pracy w kopalni od tego wygranego w loterii? No właściwie to niczym. To, że w tej drugiej opcji zdobyliśmy te pieniądze łatwiej, nie powoduje, że powinniśmy je szybko wydać czy ryzykownie zainwestować. Partnerem tego materiału jest firma X T B. Jeżeli będziecie kiedykolwiek potrzebować konta maklerskiego, które pozwala inwestować bez prowizji, to będę wdzięczny za założenie go, korzystając z linku poniżej tego odcinka. Sam postanowiłem zacząć dokonywać większości transakcji przez X T B, bo w ciągu tych siedmiu lat prowadzenia portfela prowizje faktycznie wyniosłyby kilka tysięcy złotych, o czym uświadomił mnie jeden z komentujących. Będę wdzięczny za nieobrażanie się na mnie za takie reklamy umieszczane od czasu do czasu, bo nie ukrywam, że każdy zysk, jaki przyniesie być może w przyszłości ten kanał, da mi możliwość poświęcania mu po prostu więcej czasu, a to bardzo lubię. A jeszcze a propos X T B, to śmieszna <laughs> historia jest taka, że mam tam konto od dawna i moją pierwszą transakcją dokonaną tam było kupno Gazpromu w dołku pandemicznym. Nie powiem, kto mnie nagonił, chociaż możecie się domyślać. I później sprzedałem go w momencie, kiedy wojska rosyjskie gromadziły się przy granicy Ukrainy. Zarobiłem na tym prawie sto procent, a dosłownie tydzień później już chyba nie dało się tym handlować. Czasami serio warto uciąć pozycję, jeśli zaczyna się dziać coś ewidentnie złego. Lepiej zarobić mniej, czy nawet trochę stracić, niż stracić po prostu wszystko. No i przechodząc do rzeczy, dwie kolejne spółki, które trafiły do mojego portfela, to A B, czyli dystrybutor sprzętu I T, oraz Amica, o której mówiłem sporo w poprzednim filmiku, który powinien wyświetlać się teraz gdzieś w rogu ekranu.
Celowo nagrywam to z pewnym opóźnieniem, bo stwierdziłem, że chcę możliwie jak najbardziej ograniczyć wpływanie na decyzje widzów tymi filmikami, bo no robię to na własną odpowiedzialność, jak zawsze podkreślam, daleko mi do bycia ekspertem. No i tutaj jak zwykle podkreślam, że ten film nie jest rekomendacją finansową i naprawdę nie kierujcie się mną w podejmowaniu decyzji. Najpierw na tapet trafia A B, czyli największy dystrybutor sprzętu komputerowego w Polsce, Czechach i Słowacji. Od razu powiem, że nie jest to żadna firma technologiczna, z której liczę na tysiące procent zysku, ale całkiem nieźle działająca i rozwijająca się hurtownia sprzętu komputerowego, współpracująca z największymi markami, które widzicie na swoich ekranach, w tym oczywiście podobnie jak Asbis z marką Apple. Zakupu dokonałem jeszcze przed raportem za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Firma przesunęła publikację tego raportu na trzy dni wcześniej niż było to pierwotnie zaplanowane, no i domyślając się, że raport będzie pewnie całkiem niezły, zdecydowałem się na kupno dość znacznej jak na wielkość portfela liczby akcji. Faktycznie raport okazał się dobry i wyszło na to, że spółkę udało się kupić w takim lokalnym dołku. Pozytywnie zaskoczył mnie fakt, że spółka osiągnęła minimalnie lepsze wyniki rok do roku, bo byłem pewien, no, że ten pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie już zauważalnie gorszy ze względu po prostu na osłabienie popytu. To, co przesądziło o mojej decyzji o zakupie, to informacja o procentowym spadku kosztów funkcjonowania firmy rok do roku w odniesieniu do przychodów, którą znalazłem w prezentacji za drugi kwartał ubiegłego roku. Spółka nadal utrzymuje ten reżim kosztowy i w warunkach wysokiej inflacji jest to fakt na pewno godny odnotowania. Drugą istotną informacją jest szybki wzrost przychodów. Szczerze mówiąc, faktycznie myślałem, że w tym roku raporty będą dużo gorsze ze względu na mocne osłabienie konsumpcji, no ale najwidoczniej firma jakoś sobie z tym radzi. Chociaż pełny obraz będziemy mieć pewnie dopiero po dwóch czy trzech kolejnych raportach kwartalnych. Ja w tym momencie skupiam się właśnie na wyszukiwaniu takich spółek, które przez spowolnienie gospodarcze mają szansę przejść w miarę łagodnie, a jednocześnie później będą miały szansę na skorzystanie z odbicia. Nie ukrywam, że ten socjalno-inflacyjny kierunek polityki społecznej, który no, Polacy najwidoczniej pokochali, w pewnym momencie przestawił mi w głowie jakąś wajchę i przestałem próbować z tym walczyć, a raczej zacząłem myśleć, jak na tym zarabiać. Takim najprostszym sposobem jest według mnie właśnie posiadanie w portfelu firm, które zgarniają ostatecznie pieniądze z tych transferów socjalnych. I w tej chwili właśnie myślę o tym A B, Pepco czy Dino.
Trzeba mieć świadomość, że to właśnie tak działa, że transfery socjalne w znikomy sposób przyczyniają się do takiej długoterminowej poprawy sytuacji gospodarstw domowych i budowania przez nie majątku, ale za to mocno poprawiają sytuację firm, które są na końcu tego łańcucha pokarmowego. Tutaj znowu widzimy slajd dotyczący kosztów prowadzenia działalności i tak jak mówiłem, jest to jeden z głównych powodów mojego zainteresowania tą spółką. Bardzo podoba mi się to, że A B przechodzi przez ten okres wysokiej inflacji bez szwanku, a nawet jeszcze udaje im się zmniejszyć te koszty w odniesieniu do przychodów. No i być może właśnie wymienione na slajdzie inwestycje w robotyzację i automatyzację pracy firmy pozwoliły utrzymać koszty na tak niskim poziomie. Spółka od trzech lat regularnie dzieli się niską, ale rosnącą dywidendą, a dodatkowo ostatnio skupuje akcje własne celem umorzenia, co razem daje całkiem pokaźną dystrybucję zysków do akcjonariuszy. Sądząc po wypowiedziach prezesa, myślę, że spółka będzie próbować utrzymywać rosnące dywidendy, no ale prezes podkreśla, że nie ma tutaj uchwalonej żadnej polityki dywidendowej jeszcze, więc no wszystkiego się można spodziewać. Trzeba pamiętać, że ze względu na przesunięty rok obrotowy A B wypłaca dywidendę w okolicach stycznia i jest to też dobra opcja do zainteresowania się, jeśli komuś zależy na takim w miarę regularnym wpływie z dywidend, no bo większość polskich spółek wypłaca dywidendy w środku roku, no i jest to takie bardzo skumulowane. Spójrzmy jeszcze na przychody i zyski firmy A B w dłuższym terminie. Widzimy tu stały i dosyć mocny wzrost przychodów każdego roku z jednym drobnym wyjątkiem. Jeżeli chodzi o zysk netto, to sytuacja wygląda gorzej, bo od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dziewiętnastego wysokość zysku netto stała w miejscu i dopiero pandemia przyniosła wzrost tego wskaźnika. Widzę pewną szansę na utrzymanie tego wzrostu i zaraz przytoczę słowa wiceprezesa z ostatniej konferencji wynikowej, bo on właśnie opisał te szanse stojące przed spółką. I powiedział tak: trendy technologiczne sprawiają, że na naszą ofertę widać coraz większy popyt. Transformacja cyfrowa jest ważnym aspektem otoczenia wspierającym długoterminowe pozytywne trendy. No i faktycznie, jak się tak nad tym zastanowić, to stajemy się coraz bardziej uzależnieni od technologii i w czasie pisania tego odcinka pomyślałem, że faktycznie jest tak, że gdyby telefony czy komputery kosztowały w tym momencie nawet dwa razy więcej, to i tak bylibyśmy na nie skazani. Więc wydaje się, że faktycznie jest to segment, który będzie miał najmniej problemów z przerzucaniem kosztów na klienta końcowego. Przytoczę może jeszcze jeden cytat, który też wpłynął na moje zainteresowanie spółką.
Pandemia przyspieszyła wzrosty rynku, które były w ostatnich latach bardzo wysokie. Prognozy firmy badawczej Kontekst mówią o wzroście polskiego rynku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku o cztery procent rok do roku. Jest to czwarty rok z rzędu wzrostu na rynku w Polsce, a prognozy nie obejmują źródeł popytu rynkowego jak rządowe i unijne programy wspierające wydatki na I T, jak setki tysięcy laptopów dla polskiej szkoły. Tutaj zachęcająco brzmi dla mnie ten rosnący rynek i faktycznie spółka może przejść bez większego szwanku przez ten trudny rok, między innymi dzięki tym programom społecznym. Nawet gdyby się okazało, że zyski spadną do poziomów stu czy dziewięćdziesięciu milionów, to nadal w moim odczuciu wycena spółki A B jest całkiem atrakcyjna. No i kolejną spółką, która trafiła w maju do portfela, jest Amica. Nie będę tutaj powielał informacji z poprzedniego filmu i zachęcam do obejrzenia go, aby znać pełne uzasadnienie tej decyzji, ale w skrócie wydaje mi się, że trendy, które wpłynęły na pozbawienie Amiki zysków przez sześć ostatnich kwartałów, powoli się odwracają. Jest to między innymi taniejąca stal, której Amica używa do produkcji, i ustabilizowanie się cen frachtu, które w tym momencie już znajdują się na poziomie sprzed pandemii albo nawet niższym. A Amica sporo swoich towarów sprowadza z Chin właśnie drogą morską. W Amikę czynniki makroekonomiczne uderzyły tak mocno, że w tym roku zdecydowała się nie wypłacać dywidendy, co jest rozsądnym podejściem, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim zanotowała niewielką stratę. Generalnie jest to kolejna spółka, która moim zdaniem pozwoli mojemu portfelowi bezpiecznie przepłynąć przez trudny gospodarczo dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i skorzystać na przewidywanym przeze mnie odbiciu gospodarczym w przyszłości. A propos dywidendy, to Amica podobnie jak A B wypłaca raczej niewielką część zysku, starając się zachować pieniądze na inwestycje. Tutaj mam takie przemyślenie, że im dłużej jestem na rynku i im większym kapitałem dysponuję, tym bardziej zwracam uwagę na spółki, które faktycznie płacą dywidendę, bo to dla mnie dosyć ważne, ale niekoniecznie musi być wysoka. Jednak w tym wszystkim kluczowa wydaje się ta otwarta furtka, żeby generować coraz większe przychody i wchodzić na nowe rynki. Dlatego w analizie Mobruku podkreślałem, że wolę w tym roku otrzymać mniejszą dywidendę, ażeby zarząd dokonał jakichś akwizycji i chyba właśnie się to dzieje, bo Mobruk ogłosił przeznaczenie pięćdziesiąt procent zysku na wypłatę dywidendy. Można więc chyba przypuszczać, że faktycznie szykują się jakieś inwestycje, z czego się bardzo cieszę. Jeżeli oglądają mnie początkujący inwestorzy, to chciałem zwrócić Waszą uwagę na problem z wysokimi dywidendami, który w tym roku był widoczny na wielu wykresach spółek. Weźmy na przykład wykres spółki P C C Rokita, która w poprzednim roku miała absolutnie rekordowe wyniki i wypłaciła rekordową dywidendę. No i wszystko jest super, jeśli byłeś akcjonariuszem wcześniej.
Jeżeli ktoś połasił się tylko i wyłącznie na dywidendę, to zobaczcie, że nie dość, że stracił dziewiętnaście procent podczas odcięcia kwoty dywidendy od kursu akcji, płacąc po prostu podatek Belki, to jeszcze kurs spadł niżej, ponieważ nie zapowiada się, żeby spółka, mimo że jest bardzo dobra, była w stanie w przyszłym roku wypłacić podobną kwotę dywidendy. Tak więc wysokie kwoty dywidend są super, ale raczej dla osób, które wcześniej przewidziały pozytywny trend dla danej spółki lub po prostu miały szczęście kupić jej akcje taniej. Jeżeli chodzi o wydarzenia z pozostałych spółek z portfela, to tak jak mówiłem, Mobruk ogłosił chęć wypłaty trzynastu złotych i siedemnastu groszy dywidendy, co przy obecnym kursie daje około cztery przecinek osiem procent stopy dywidendy. Jest to dla mnie świetna wiadomość, bo to znaczy, że Mobruk zostawił sobie pięćdziesiąt procent zysku z poprzedniego roku na ewentualne akwizycje i rozwój. Wolę zdecydowanie otrzymać teraz niższą dywidendę, ale żeby spółka dała sobie szansę właśnie na zwiększanie dywidendy w przyszłości. Dodatkowo ze spółek, które, e, mamy w portfelu, Introl pokazał umiarkowanie dobry raport za pierwszy kwartał, co nie wpłynęło właściwie w żadnym stopniu na kurs. No i czekamy, co się będzie działo dalej. No a teraz przejdźmy już do podsumowania portfela. Jak już wspomniałem, w portfelu od ostatniego odcinka pojawiły się dwie nowe spółki. Pierwszą z nich jest A B, której zakupiłem sześćdziesiąt sześć akcji po czterdzieści sześć złotych i czterdzieści groszy każda, za kwotę trzech tysięcy sześćdziesięciu dwóch złotych i czterdziestu groszy, trafiając w lokalny dołek. A drugą spółką jest Amica, tutaj kupiłem dwadzieścia jeden akcji po osiemdziesiąt trzy czterdzieści za kwotę tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden złotych i czterdzieści groszy i trafiając tym razem w lokalną górkę. O tych dołkach i górkach mówię z przymrużeniem oka, bo to czy zakup był dobry czy nie, ocenimy sobie za dwa czy trzy lata. W chwili nagrywania tego odcinka na polskim rynku trwa dosyć silna korekta, z której się oczywiście cieszę, ale jeszcze parę dni temu mógłbym pochwalić się dużo lepszym zwrotem in-, z inwestycji niż widzicie teraz na ekranie. Na koniec maja portfel publiczny osiągnął wartość trzynastu tysięcy siedmiuset dwunastu złotych. Stopa zwrotu wynosi dwa sześćdziesiąt sześć i życzyłbym sobie takiej co miesiąc, bo zostałbym multimilionerem szybciej niż bym się obejrzał. No a zysk nominalny wynosi sto siedemdziesiąt cztery złote i sześć groszy. W pierwszym odcinku z zysku mogliśmy kupić sobie kawę, w drugim dwa kebaby, a teraz już chyba starczy na jakiś porządny obiad w restauracji albo spore zakupy spożywcze. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, żeby przekonać się, czy w następnym odcinku wrócimy do poziomu kebaba, czy zostaniemy stałymi bywalcami restauracji. I tutaj dogrywam jeszcze parę słów po sesji, bo <laughs> okazało się, że korekta bardzo mocno się pogłębiła i jednak portfel zakończył maj na minusie, z czego się bardzo cieszę.
Bo chciałem pokazać Wam, jak radzić sobie z takimi sytuacjami i trzymam kciuki, żeby ten minus utrzymał się jak najdłużej, bo to będzie oznaczało, że mogę dokupować akcje jeszcze taniej. Pod koniec maja nastąpił bardzo duży wzrost indeksu amerykańskich firm technologicznych Nasdaq pod wpływem euforii inwestorów wywołanej słowem A I. Sprawiło to, że Nasdaq znalazł się mocno nad naszym portfelem, ale co ciekawe S and P pięćset jest poniżej, co generalnie oznacza, że za wzrost amerykańskiego rynku odpowiadało w tym miesiącu tylko kilka lub kilkanaście największych spółek technologicznych. Zobaczmy, jak to będzie kształtowało się dalej, chociaż nie ukrywam, że trzymam kciuki za korektę, bo cały czas obstawiam, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok będzie naprawdę dobry dla inwestorów i chciałbym się do tamtego czasu obkupić. Dodatkowo myślę, że ten czas przedwyborczy będzie w Polsce naprawdę trudny dla inwestorów, więc trzymam kciuki za siebie i za Was, żeby to po prostu jakoś przetrwać. No i podsumowując, w tej chwili portfel składa się z dwóch E T F-ów na indeksy średnich i małych spółek. Spółki A B dystrybuującej sprzęt A G D, R T V, I T i zabawki, spółki Amica będącej producentem i importerem sprzętu A G D, spółki Introl działającej w wielu branżach przemysłowych, ale Introl między innymi projektuje i buduje automatyczne linie produkcyjne w fabrykach, wykonuje instalacje kogeneracyjne w elektrociepłowniach, co wydaje się dosyć przyszłościowym i dochodowym kierunkiem. Więcej o tej spółce mówiłem w poprzednim odcinku. I ostatnią, najmniejszą w tej chwili pozycją jest Mobruk, czyli spółka zajmująca się zagospodarowaniem odpadów. Coraz bardziej podoba mi się dywersyfikacja tego portfela i faktycznie jest on budowany po pierwsze z myślą o dywidendach i zwiększaniu ich wartości co roku, a po drugie robię go trochę pod scenariusz odbicia gospodarczego i po prostu dalszego rozwoju polskiej gospodarki i gospodarek regionu środkowej, wschodniej i południowej Europy, bo faktycznie wydaje mi się to dosyć prawdopodobne, że ten nasz region będzie się rozwijał dosyć dynamicznie. Dajcie znać, co wy kupowalibyście w tym momencie do takiego portfela i jakim spółkom się przyglądacie. Być może pod wpływem korekty wreszcie zdecyduję się na zakup jakiejś większej spółki dywidendowej z dłuższą historią wypłat, ale te wzrosty od października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sprawiły, że niestety większość spółek z WIG dwadzieścia i M WIG czterdzieści, które obserwowałem, stały się może nie tyle za drogie, co nie widzę w nich już takiej okazji jak jeszcze parę miesięcy temu. Na dzisiaj to wszystko i najprawdopodobniej w tej serii widzimy się za dwa tygodnie. Wielkie dzięki za obejrzenie do końca i zapraszam do zadawania pytań lub pozostawiania sugestii w komentarzach. Życzę udanych inwestycji, nie przejmujcie się korektami i do usłyszenia niebawem.